Zadanie 29. X kwadrat minus 5x mniejsze bądź równe 14. 14 przerzucamy tam. X kwadrat minus 5x minus 14 mniejsze bądź równe 0. A równa się 1, b równa się minus 5, c równa się minus 14. Delta równa się b kwadrat minus 4ac, czyli minus 5 do kwadratu razy minus 4 razy 1 razy minus 14 to się równa. Ok, więc co my tu mamy? 25 minus 4 razy 14 i plus 56 to się równa 81. Pierwiastek z delty to się równa pierwiastek z 81, czyli 9. X1 to się równa minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, minus b, czyli minus minus 5 minus 9 przez 2 razy 1, 5 minus 9 na 2, minus 4 na 2, czyli minus 2. X2 równa się minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, minus minus 5 plus 9, czyli na 2, równa się 5 plus 9 na 2, 14 na 2 to jest 7. Parabola ma ramiona skierowane do góry, czyli tak, i tu mamy minus 2, 7. Liczby mają być mniejsze od 0, to są one tutaj. Więc odpowiedź x należy od minus 2 do 7 domkniętego.